Kochani, witam Was serdecznie w kolejnym dniu naszego cyklu uczynków Miłosierdzia Bożego. Dzisiaj porozmawiamy o uczynku Nagich przyodziać. Chciałabym Wam opowiedzieć właśnie, czym jest ten uczynek, jakie są korzyści z tego, jeśli będziemy go czynić, jak można go konkretnie praktykować w naszej codzienności i też jak ja go praktykuję w mojej codzienności. A więc zaczynamy od tego, że jest coś takiego właśnie jak nagość materialna, ale jest też nagość duchowa. I tutaj idealnym przykładem jest do tego właśnie przypowieść o synu marnotrawnym. Jak syn wraca właśnie do ojca i ojciec mówi do swoich sług: przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go, dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Ojcu właśnie, który jest miłosierny, bardzo zależy na godności swojego umiłowanego dziecka i wychodzi naprzeciw, troszczy się, kocha i strasznie ubolewa właśnie, gdy się gubimy. Myślę, że to jest też taki piękny obraz, bo ten syn, który powraca, on nie jest tylko właśnie nagi materialnie, ale też jest nagi duchowo. I tutaj chciałabym Was zachęcić do tego, żeby się zastanowić, czy nie macie właśnie w Waszym otoczeniu takich osób, które są tak trochę nagie duchowo, które właśnie może przechodzą przez jakiś cięższy czas, które nagle zaczęły się jakoś dziwnie zachowywać, może się zamknęły bardzo w sobie. Może właśnie jesteście jedynymi osobami, które mogą tym osobom pomóc, wesprzeć ich swoim wsparciem, czy też właśnie zaoferować nie tylko modlitwę, ale też rozmowę. Nagość materialna. Tutaj właśnie chodzi o to, żeby przyodziać drugiego człowieka, żeby właśnie czy to kupić ubrania, czy oddać nawet swoje własne. I tutaj bym chciała zwrócić uwagę na taką jedną rzecz, bo mam wrażenie, że mamy taką tendencję do oddawania często rzeczy, które są nam zbędne. Nie wiem jak wy, ale właśnie ja kiedyś tak miałam, że jak sprzątałam szafę i chciałam właśnie oddać rzeczy, to oddawałam tylko te rzeczy, które gdzieś tam mi się już nie podobały, których już tak naprawdę nie chciałam, a nie do końca chciałam oddać coś, co było dla mnie ważne i co gdzieś tam mi się podobało. I to nie było do końca zdrowe, bo to było właśnie takie bardzo duże przywiązanie materialne z mojej strony. I tutaj chciałam Was zachęcić do tego, żeby właśnie czasami zrezygnować z siebie i oddać coś, co jest dla nas bardzo cenne. Bo prawdziwa jałmużna to jest ta, która właśnie boli. I właśnie ja też doświadczyłam wielu łask, gdy zaczęłam oddawać to, co jest dla mnie ważne, to, co na przykład mi się podoba, a nie tylko to, co gdzieś tam już nie potrzebuję i jest dla mnie zbędne. I tutaj też chciała Was zachęcić do tego, żeby być hojnym, czyli na przykład jeśli robicie jakiś prezent, czy oddajecie coś od siebie, żeby właśnie zawsze oddać więcej, żeby nie być takim skąpym i zachować jak najwięcej dla siebie, ale aby jak najwięcej dać, bo dzięki temu jest Wiele dzięki temu jest jeszcze więcej łask z tego wszystkiego i to też Ewangelia Mateusza przytacza następujące słowa Chrystusa, którymi chciałabym się z Wami podzielić. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie myl i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani myl, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Bo gdzie jest Twój skarb, tam będzie i serce Twoje. I myślę, że to jest, że nawet nie muszę tego komentować, bo to są tak cenne słowa, które mówią same za siebie. I na samym końcu, jeśli chodzi właśnie o ten uczynek, chciałabym Was, żebyście zachęcić do tego, żebyście się zastanowili, jaka jest Wasza motywacja w tym wszystkim. Dlaczego to robisz? Dlaczego pomagasz innym? Czy robisz to z litości? Czy robisz to właśnie dlatego, żeby się pozbyć jakiejś rzeczy? Zaspokoić może swoje sumienie? Jakie są Twoje intencje tego wszystkiego? Myślę, że to jest bardzo ważne, żeby to wszystko pochodziło od nas z serca, żeby to było takie prawdziwe. Dlatego zachęcam Was, żeby się zastanowić nad tymi pytaniami. Owoce uczynków miłosierdzia są właśnie ogromne, dlatego tutaj też bardzo Was zachęcam do tego, żeby się zastanowić, jakie uczynki miłosierdzia możecie czynić w Waszej codzienności. Ponadto uczynki miłosierdzia pomagają nam w drodze do nieba, ponieważ upodabniają nas do Jezusa. Otrzymujemy też wiele łask przeznaczonych dla tych, którzy właśnie praktykują te uczynki, ale są też uczynki miłosierdzia są też formą zadośćuczynienia za nasze grzechy, więc myślę, że korzyści jest wiele, dlatego tym bardziej Was do tego zachęcam. Ale teraz konkretnie, jak można praktykować te uczynki w codzienności? I taką pierwszą rzecz, którą sobie wypisałam, to jest, możesz iść na ulicę i zabrać bezdomnych na zakupy. To jest bardzo odważny czyn i tutaj nie chcę, żeby ktoś czuł jakąś presję, że musi teraz to zrobić, ale jeśli czujesz, że to właśnie jest że to jest może coś, co odczuwasz w sercu, to bardzo Cię do tego zachęcam. Bezdomni też bardzo często potrzebują bielizny i może jakoś ta myśl Ci trochę w tym pomoże. Kolejna rzecz to możesz też wspierać akcje charytatywne organizowane przez innych. I tutaj mam dla Ciebie też taką konkretną akcję, bo znam osobę, orzełka, który jest aktualnie w Afryce i tam się angażuje charytatywnie i zbiera właśnie takie ciuszki, czy to dla dzieci, czy dla młodzieży. I właśnie w opisie umieszczę link do bloga Marysi, czy też do Instagrama, na którym możecie się z Marysią skontaktować i właśnie dostać więcej informacji na ten temat, gdybyście chcieli właśnie wysłać jakąś paczkę z ciuchami do Afryki. Kolejna rzecz to jest też taka, że można oddawać swoje rzeczy w Caritasie, czy też w innych organizacjach charytatywnych. Możesz też ofiarować swoje pieniądze. Możesz ofiarować jakąś ofiarę właśnie na to, żeby jakaś organizacja mogła właśnie zakupić ciuszki, czy nawet nie tylko ciuszki dla osób potrzebujących.
I taką ostatnią rzeczą, która jest też ważna właśnie dla tej nagości duchowej, to jest to, że możesz ofiarować drugiej osobie swój czas, właśnie rozmowę, zaoferować też pomoc. Samo to, że ty się zainteresujesz drugim człowiekiem, myślę, że będzie już piękne i bardzo ważne, bo w tych czasach, gdzie bardzo wielu osób czuje się samotnych, takie słowo hej, co u ciebie, czy wszystko jest w porządku, jest bardzo cenne. Tak, a jak to wygląda właśnie w mojej codzienności? I tutaj chciałam Wam też przytoczyć cytat, który jest dla mnie bardzo, bardzo ważny. Dawajcie, a będzie Wam dane. Jest to niesamowicie potwierdzone w moim życiu, bo mam wrażenie, że im więcej daję, im więcej właśnie rezygnuję z siebie i z tego, co jest dla mnie ważne, tym Pan Bóg obdarowuje mnie w sposób kilkakrotny, nawet więcej niż kilkakrotny. I też chciałabym Was do tego zachęcić. Tak, dokładnie, co robię? Właśnie brałam udział w takiej akcji Twoja pomoc ma moc, albo organizowałam taką akcję Twoja pomoc ma moc, w której udało nam się zebrać 150 kg ciuchów, które też wysłaliśmy do Burundi, do dzieci. Też zebraliśmy właśnie pieniążki i dzięki temu, że te ciuszki i też te pieniążki zostały tam wysłane, udało nam się wysłać 34 dzieci do szkoły, co jest też dla mnie wielką, wielką dumą i wielką radością. Też praca z osobami niepełnosprawnymi. W mojej pracy właśnie miałam takie zadanie, że musiałam te osoby myć, później też ubierać. I można by sobie pomyśleć, że to jest w sumie taka mała, nieważna rzecz, a z drugiej strony dla nich to jest wszystko, bo dzięki temu, że ktoś przyjdzie do nich, ktoś ich ubierze, da im taką właśnie godność poprzez ten ubiór, to oni mogą właśnie w ciągu dnia normalnie funkcjonować, mogą chodzić do pracy czy do szkoły i właśnie żyć na pełnej petardzie. Też właśnie przez oddawanie ciuchów czy sukienek innym kobietom, takich rzeczy, które nie są zbędne dla mnie, tylko właśnie które nawet mi się podobają, ale też które chcę oddać innym i też nawet pięknie zapakować, żeby to nie było takie coś, że po prostu oddaję coś, co nie wiem, wrzucam do worka te rzeczy i bierz się, żebym ja miała więcej miejsca w szafie, tylko właśnie w taki sposób, że hej, jakby tutaj mam coś dla Ciebie, może chciałabyś tą sukienkę, ja już jej nie noszę, albo ja chciałabym po prostu się z Tobą nią podzielić, czy sobie ją oddać, teraz się już mieszam. Myślę, że też może być takim pięknym gestem, to jest też coś, co ja staram się robić co jakiś czas. I tak, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za to, że wysłuchaliście. Mam nadzieję, że może coś będziecie mogli z tego zabrać i pamiętajcie, że te uczynki mają naprawdę ogromną moc i niosą wiele łask. Ściskam Was bardzo, bardzo mocno i trzymajcie się cieplutko. Z Panem Bogiem!